Jesteśmy po testach. Kymco A K pięćset pięćdziesiąt Premium okazał się dobrym towarzyszem zarówno przy jeździe po mieście, jak i na trasie. Kymco zrewitalizowało całą konstrukcję, właściwie żaden z paneli, ani przednich, ani bocznych, nie jest taki sam jak w poprzednim modelu. Na pierwszy rzut oka od razu rzucają się taka drapieżna linia przodu, te pełne ledy. Z tyłu tak samo, tył też jest na full ledach. Mi osobiście bardzo podoba się tutaj to rozwiązanie, ponieważ pozwoliło, pozwalało mi przy moich długich nogach znaleźć dobrą pozycję dla, no właśnie, dla moich nóg, dla moich, dla mojego stawu skokowego, także oparcie jest regulowane w trzech pozycjach, kanapa jest wygodna, chociaż ta szerokość tutaj powoduje, że mm, no do tej pozycji musiałem się trochę przyzwyczaić. Osoby niższego wzrostu po prostu siadają sobie bliżej, ale z nogami też na pewno mają możliwość odnalezienia się na, na tych płozach tutaj. Przekonstruowano uchwyty dla, dla pasażera. Wydech, no cóż, no, <laughs> on brzmi niesamowicie, ten twin, który jest tutaj centralnie umiejscowiony. Kymco mówi o tym, że rozłożenie masy jest idealne pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Silnik jest posadowiony centralnie w ramie aluminiowej, nie jest związany bezpośrednio z wahaczem, w związku z czym to resorowanie tyłu, no zawieszenie ma po prostu mniej roboty. Ten pięćdziesięciojednokonny w tej chwili skuter, ten silnik dwucylindrowy oddaje moc właściwie na każdym zakresie obrotów i posiadając pięćdziesiąt dwa niutonometry właściwie w każdym, w każdej, w każdej prędkości oddaje i, i, i nie ma żadnej dziury, w związku z czym jazda odbywa się bardzo płynnie. Ta moc przekazywana jest na tylne koło przy pomocy pasa, który jest zrobiony, wykonany z włókien węglowych, w związku z czym pracuje cicho, no i prawdopodobnie będzie bardziej wytrzymały niż poprzednie rozwiązanie. Wracając do wydechu, świetnie, świetne brzmienie. Naprawdę jadąc tym skuterem, maxi skuterem, masz wrażenie, że jedziesz czymś naprawdę porządnym. Nie chodzi tutaj o hałas, bo nie mamy jakiejś nadmiernej, ten hałas, ten tłumik nie pracuje w jakiś hałaśliwy, silnik nie pracuje w jakiś hałaśliwy sposób. Natomiast naprawdę masz wrażenie, że to jest coś, co ma po prostu jaja. Za prowadzenie oczywiście odpowiedzialne jest też i przednie zawieszenie, które wykonane jest, zaprojektowane jest tak jak i poprzednie na wzór motocyklowego, posiadając dwie półki. Um, Teleskopy upside down o średnicy czterdzieści jeden milimetrów. Właściwie no, skuter idzie jak po sznurku. E, nie jest ani podsterowny, ani nadsterowny. E, na tych um, Sportmaxach e, G P R e, jeździliśmy też trochę po mokrym. Nie było mm, żadnej skuchy, nie było żadnego momentu, w którym czułbym się niepewnie. Nawet jeśli miałem jakieś <laughs> wątpliwości, e, to układ hamulcowy Brembo e, zatrzymuje e, tą e, maszynę w miejscu. Przy dwustu siedemdziesięciu milimetrach z przodu i bodajże dwustu sześćdziesięciu milimetrach z tyłu. No, robotę, jaką robią te hamulce, to no wiadomo, Brembo. Advanced Intelligent Braking System, sorry za mój angielski, A I B S, czyli system, który połączony jest w tym skuterze z kontrolą trakcji. Daje tą pewność, nawet jeżeli nie jesteśmy wyuczonymi turbo, radzącymi sobie w jeździe, początkującymi nawet kierowcami, to jest to maszyna, która nie powiezie i nie zrobi krzywdy. Bezpieczeństwo i komfort odpowiada też kontrola ciśnienia w kołach, dlatego że warto wiedzieć, że coś się dzieje z ciśnieniem, kiedy jedziesz i masz przed sobą serię e, ciekawych zakrętów, które chciałbyś wykorzystać. A tu, <laughs> a tu kapeć. No to skuter ci o tym powie. Nasuwa się pytanie, czy duży człowiek może schować się za szybą maxi skutera? Taką fabryczną szybą. No ja jestem duży człowiek, a to jest maxi skuter. I odpowiedź jest taka, że może. Szyba w Premium Akaczu reguluje się elektrycznie i ta regulacja to jest aż osiem i pół centymetra różnicy, jak widzicie, więc myślę, że sporo. Do dyspozycji użytkownika jest jeszcze parę innych fajnych rzeczy. Na przykład podgrzewane manetki, które regulowane są tym przyciskiem tu. Odpalając je, widzimy światełko, które się tutaj zaświeca. Na przykład tak. I tu się na zegarach, nie wiem, czy to będzie widać, na zegarach się pojawia o, pierwszy program, drugi i trzeci. Skoro już jesteśmy przy desce, stacyjka, nazwijmy ją stacyjką, obsługiwana jest centralnym przyciskiem tutaj. Tak to działa. Inaczej niż w poprzednim modelu, który miał taki okrągły przycisk, który no nie, nie, nie cieszył się u wszystkich pozytywnymi opiniami. Teraz rozwiązano to właśnie w ten sposób. Tu mamy kill switch klasycznie. Tu mamy zestaw przełączników do, do Nudu, do systemu Kymco. Mamy oczywiście tempomat, bardzo fajna sprawa przy jeździe w trasach, do czego jest również stworzony ten skuter i próbowaliśmy jazdy po trasie bardzo przyjemnie. Nie powiem Wam, do jakich prędkości się rozpędziłem, bo musiałbym wtedy powiedzieć, że była to niemiecka autostrada, a to jest Portugalia. Klasycznie przydatny hamulec postojowy, którego uruchomienie również jest widoczne na desce tutaj. No i pianinko. Pianinko otwiera nam Wlew paliwa otwiera nam kanapę, w której zmieści się integralny kask. Odwrotnie jest lampeczka, jak ktoś lubi jeździć w nocy i wieczorem. Takie uprzyjemnienie. Na pianinku tryby. E, zmiana trybów. Dzięki temu widzimy, jak dawno był serwisowany pas napędowy, jaki jest całkowity przebieg, jaki jest tryb pierwszy, tryb drugi przebiegu, no i kontrola od oleju, czyli jak dawno był wykonany przegląd olejowy. Kymco daje nam możliwość zmiany trybów jazdy. Kolor pomarańczowy na zegarach, widoczny tutaj, to jest ten mocniejszy tryb. Kolor niebieski to jest tryb Rain, czyli można powiedzieć, że Power i Rain. Dodatkowo przyciskiem reguluje się również wyłączanie, wyłączanie trakcji, widoczny tutaj, także przycisk jest dwufunkcyjny. Dlatego, że Kymco zastosowało dostęp bezkluczykowy, w związku z czym mając przy sobie tą pineskę, jesteśmy królami życia. Mój synu. W schowku mamy też gniazdo dwanaście woltów, tudzież nawet U S B. Nie gniazdo dwanaście woltów, tylko gniazdo U S B. Czy A K Premium jest wygodny dla pasażera? Nie wiem, nie jechałem, ale patrząc na e, miejsce, gdzie są e, posadowione podnóżki pasażera, e, podejrzewam, że ta pozycja musi być pewna, e, czyli wygodna, bo nogi pasażera są nisko, w związku z czym on zajmuje taką pewną pozycję z obniżonym środkiem ciężkości. Co do komfortu, trzeba jeszcze zwrócić uwagę na to, że mamy cztery poziomy regulowanych klamek, co znów daje możliwość dostosowania skutera pod swoje potrzeby wzrostu, długości, które każdy z nas ma inne przecież. Są jednak pewne rzeczy, do których trzeba się przyzwyczaić. No, chwilę mi zajęło przyzwyczajenie się do tego. Ale jest to kolejny aspekt, który przemawia za bezpieczeństwem, bo na pewno nie zapomnicie wyłączyć kierunkowskazów, kiedy one tak głośno pracują. Tak wygląda Kymco A K pięćset pięćdziesiąt Premium, rocznik dwa tysiące dwudziesty trzeci. A może go posłuchajmy, bo zachwycałem się jego brzmieniem dłużej niż powinienem.
Rasowo, co? Ja uważam, że bardzo rasowo. Jak to mówią, wstydu nie ma. Aby zorientować się w dostępności wybranych modeli Kymco, wystarczy, że wejdziesz na stronę w w w kropka motor myślnik land kropka p l. Na górze strony znajdziesz zakładkę Produkty. Po jej otwarciu z lewej strony pojawi się drzewo kategorii. Na dole drzewa kategorii wybierz pojazdy. Z dostępnych filtrów wybierz markę, w tym przypadku Kymco, a dalej model, na przykład A K pięćset pięćdziesiąt. W ten sposób wyświetlisz wszystkie dostępne roczniki modelowe A K pięćset pięćdziesiąt we wszystkich możliwych kolorach. Wybierz preferowany kolor i rocznik, aby wyświetlić listę dealerów, u których znajduje się Twój wymarzony pojazd.